Witam. Oto zgodnie z zapowiedziami wstawiam odnowioną tier listę najlepszych postaci do nauki gry. Będzie to jedyna tier lista na sezon 11. Stali widzowie kanału zapewne wiedzą, o co tutaj chodzi, jaki jest zamysł tej tier listy, natomiast czuję się w obowiązku wyjaśnić to dla tych, którzy są tu nowi. A zwłaszcza, że tier lista jest nietypowa, mało co spotykana w internecie, ponieważ nie przedstawia ona postaci w kontekście szeroko pojętego power levelu, tylko przedstawia postacie, które moim zdaniem najlepiej wspomagają proces nauki gry. W myśl zasady, że jeżeli postawisz sobie za cel bycie jak najlepszym graczem, to wygrane punkty, dywizja, ranking przychodzą jako produkt uboczny stawania się lepszym graczem. Pomimo zmian itemów sezonu 11 i sporego przeskoku w czasie od ostatniej tier listy, to tu jakoś bardzo dużo się nie zmieniło. Z założenia ta tier lista kieruje się specyficznymi kryteriami pod naukę gry i nie ma za bardzo jak tutaj się za dużo zmieniać, bo bazuje ona znacznie bardziej na skillsetach, a nie na liczbach postaci. Więc takie nerfy i buffy, jak to, że jakaś postać dostanie plus minus ileś obrażeń, mana kosztów czy cooldownów i tak dalej, za dużo tutaj nie zmieniają. By coś tu się zmieniło, to muszą zachodzić fundamentalne zmiany w skillsetach postaci, czyli na przykład reworki, a to nie dzieje się zbyt często. Tak więc liczbowe zmiany balansu nie mają zbyt dużego znaczenia dla tej tier listy. Mają jakieś znaczenie, ale nie szczególnie duże. Znacznie bardziej bazuje ona na skillsetach. Pomimo tego pytań o tier listę było bardzo dużo, więc odnawiam ją. Zwłaszcza, że dla mnie też jest to wygodne rozwiązanie. Z uwagi na bardzo dużą liczbę pytań co do tego, jaką postać polecam na daną rolę w danej dywizji, to jest to dla mnie po prostu bardzo komfortowe, żeby odsyłać osoby pytające o coś takiego do tego filmu, do takiej tier listy. I biorąc pod uwagę, że kryteria, jakimi się kieruję, są takie same, dokładnie takie same, jak w przypadku poprzedniej tier listy i ogólnie wcześniejszych, to po prostu teraz wstawiam tu to, co powiedziałem przy poprzedniej tier liście. Mógłbym też odesłać do poprzedniego filmu, ale no wkleję to tutaj, żeby było po prostu ładnie wszystko w jednym miejscu. Ostatnio jestem zabiegany przy nowej drużynie i nie widzę żadnego powodu, dla którego miałbym powtarzać dokładnie to samo, co powiedziałem, zwłaszcza że tam było to wyjaśnione moim zdaniem całkiem nieźle. Więc tak oto po prostu z poprzednich filmów przeklejam tutaj to samo gadanie o kryteriach, jakimi się kieruję. Pierwszym i chyba najbardziej oczywistym, najmniej zaskakującym kryterium, jakie przyjmuję, jest to, że postać ma być prosta. Gdy uczymy się grać, nie chcemy koncentrować się na mechanikach konkretnej postaci i tym, by trafić nią combo, szybko kliknąć, wszystko trafić i tak dalej. Wolimy zdecydowanie zwolnić jak najwięcej naszego zasobu intelektualnego i poświęcić go na stałe i powtarzalne aspekty gry, a nie obsługę postaci pod kątem mechanik. Chcemy się uczyć gry jako takiej, a nie uczyć się, by nie zjebać combo. Nie chcemy jakby koncentrować się na tym zanadto. Zasób intelektualny nasz ma być zwolniony i ma go być jak najwięcej skoncentrowane na nauce samej gry, a nie mechanicznym graniu postacią. Chcemy odciążyć nasz mózg z tego, by przykładał się do mechanicznego grania postacią, więc chcemy wybierać postacie proste. Oczywiście to jest dość względne, bo dla kogoś postać, która jest raczej uważana za trudną, może być prosta, bo może mu bardziej leżeć, że tak powiem. Ja wybrałem takie postacie, które wydają się jednak dość proste dla większości osób, są powszechnie uważane za proste, jednak trzeba zawsze brać pod uwagę osobiste preferencje. Drugie kryterium, jakie przyjmuję, to brak unikatowych mechanik lub też unikatowego sposobu gry. I podam nasz ulubiony przykład wszystkich tych, którzy oglądali poprzednie tier listy, bo tam też go podawałem, ale myślę, że on jest trafny i bardzo dobrze obrazuje, o co mi chodzi. Otóż Kayn. Kayn jest postacią prostą, więc pierwsze kryterium zdecydowanie spełnia, ale Kayn chodzi po ścianach, a większość postaci nie chodzi po ścianach, więc jest to unikatowa mechanika, jest to coś, Co on ma, a inne postacie nie mają, jest to unikalne dla niego. Dlatego nie ma go w tier liście, bo jeśli zagramy nim sporo gier, no to potem przestawiając się na inną postać, nie mamy jak zaimplementować sporej części tego, co nauczyliśmy się na Kaynie, na innego czempiona. Nie jesteśmy w stanie tego przenieść właśnie przez unikatową mechanikę, bo uczymy się dużo więcej czempiona, a mniej konkretnej roli czy podstaw gry jako takiej. I oczywiście każdy czempion ma inny skillset, więc jakby 100% z jednego na drugiego nie przestawimy nigdy. Są postacie jednak, którymi przerzucimy więcej, a są postacie, którymi przerzucimy mniej, więc chcemy wybierać postacie, którymi grając możemy jak najwięcej przerzucić do innych czempionów, gdy się na nie przestawimy. W procesie nauki gry chcemy się uczyć nie konkretnego czempiona, tylko konkretnego aspektu podstaw gry albo po prostu danej roli. I w tym pomaga to, że nie mamy unikatowych mechanik, bo z racji to, że są one unikatowe, to możemy ich używać na jednym czempionie. Nie są one jakby właściwościami gry, roli, nie są one zawsze dostępne przy wykonywaniu danego aspektu gry, a są one właściwościami konkretnego czempiona. Na przykładzie Kayna zagramy nim dużo gier i potem trudniej nam jest jakby nauczyć się prawidłowego obchodzenia wizji przeciwnika i znalezienia drogi do ganka, bo mamy ułatwienie w postaci chodzenia po ścianach i potem idziemy na inną postać i okazuje się, że mamy braki w podstawach gry, bo uczyliśmy się, jak obchodzić wizję i gankować Kaynem, a nie jak to robi się ogólnie. Więc jakby korzystaliśmy z tego ułatwienia w postaci chodzenia po ścianach, które zaburzyło nam proces nauki gry i nagle przestawiamy się na inną postać i okazuje się, że nie potrafimy tego robić tak ogólnie, nie wiemy, jak działa ten aspekt gry i jesteśmy trochę upośledzeni. Może podam jeszcze jeden przykład. Ornn, postać prosta, obecnie niesamowicie silna, ale no przez unikatową mechanikę kupowania itemów poza bazą inaczej zupełnie gra się nim, jeżeli chodzi o podstawowe aspekty gry. Ma on inny recall timing, co za tym idzie inaczej setupuje recalla, co za tym idzie uderza to też w inne aspekty gry, takie jak trade'y, wave management, granie teleportem i wiele więcej, więc Ornn nie wspomaga tych aspektów, nauki tych aspektów gry, a są one niesamowicie ważne, bo jakby no takie rzeczy jak trady, wave management, granie teleportem, czy setupowanie, timeowanie recalla, no to to wszystko to są tak fundamentalne aspekty gry i każdy musi się tego nauczyć. No a tutaj Ornn ma unikatową mechanikę, która wpływa na to, jak on chce wykonywać te aspekty gry, no i nagle okazuje się, że wykonujemy je tak, jak pozwala nam na to nasza unikatowa mechanika, no i potem pójdziemy na inną postać i jesteśmy upośledzeni, ponieważ dużo bardziej uczyliśmy się, jak grać Ornem te konkretne rzeczy, a nie jak się je w ogóle gra, więc to przeszkadza, dlatego Orna na przykład w tej tier liście nie ma. No i też tutaj zdecydowanie warto wspomnieć, że czasami jest tak, że postać nie ma unikatowych mechanik, ale ma coś, co można nazwać unikatowym sposobem gry, czyli ma takie coś, co chcemy robić nią, a większością postaci nie chcemy tego robić. Czyli po raz kolejny uczymy się bardziej konkretnej postaci niż gry, ponieważ nie mamy tego wbudowanego w skillset, ale jakby to, jak poprawnie grać tym czempionem, sprowadza się do tego, że robimy coś, czego normalnie byśmy innymi czempionami nie robili, więc takich postaci też tutaj nie ma, ponieważ gdy przestawimy się na inną postać, no to po raz kolejny dużo się zmienia, więc jakby zmienia się o wiele więcej, niż mogłoby się zmienić, gdybyśmy uczyli się czymś, co nie posiada takiego unikatowego sposobu gry, więc takich postaci też tutaj nie wrzuciłem, starałem się ich Unikać. Nie chcemy zmieniać sobie sposobu myślenia o grze pod danego czempiona. Chcemy zrozumieć grę jako taką i opanować jej podstawy. I jakby trzecie kryterium to jest duża granica błędu. Podczas nauki gry będziemy robić błędy. Progracze robią błędy w podstawach gry, więc co dopiero osoby, które się tych podstaw uczą. Nie chcemy, byśmy byli skończeni po pierwszym błędzie, więc postacie, które raz się wywalą, a potem mało robią, postacie bazujące na snowballu są w większości albo i całkowicie wykluczone z tej tier listy. Więc wybieram tutaj postacie albo skalujące, albo tanków, albo z jakimiś CC, utility, tak żeby jakby zawsze mogły coś zrobić pomimo początkowych błędów. Na AD carry jest trudno o takie postacie, bo jakby AD carry to jest wyjątek, jest to rola zależna najbardziej od Golda i Expa sama w sobie i postacie, które tam grają też, więc no nie ma jak tego obejść, ale na przykład nie chcemy grać Elise, która co prawda spełnia kryterium pierwsze i drugie, bo jakby nie ma za bardzo unikatowych mechanik, takich mocno ingerujących w sposób myślenia o grze, nie jest też specjalnie trudna, no ale Elise ma to do siebie, że albo coś robisz do 15 minuty, albo przegrywasz, w sensie jeżeli przegrasz early game, to ona potem nic nie robi, bo w ogóle się nie skaluje. W praktyce nie ma teamfightów, no bo nie ma ani żadnego AOE pod teamfighty, jej W raczej nie uderzy więcej niż dwóch celów naraz, a nie ma żadnego ulta mocarnego, no nic, jest to postać po prostu, która źle się skaluje i jeżeli tylko zepsujesz nią early game, no to jesteś skończony, więc to jest postać, która ma bardzo niską granicę błędu i pomimo, że spełnia pierwsze dwa kryteria, no to raczej jej unikamy, więc to jest coś, co też wykluczyło część postaci z tej tier listy. Lepiej po prostu nie nakładać na siebie takiej presji, lepiej dać sobie większą granicę błędu, dać sobie, lepiej nie nałożyć na siebie czegoś takiego, że albo wyjdzie na początku, albo jesteś skończony. Po prostu dajcie sobie większą przestrzeń do błędów, dajcie sobie większą granicę błędu. Więc podsumowując, trzy kryteria, jakimi się kieruję podczas wyboru postaci do tej tier listy. Po pierwsze, wybieram postacie proste. Po drugie, bez unikatowych mechanik lub rzadziej, ale też się zdarzają, bez unikatowego sposobu gry i z dużą granicą błędu po trzecie. I teraz warto zaznaczyć jeszcze kilka spraw. Po pierwsze, coś, co powinienem zaznaczyć w poprzedniej tier liście, ale jakoś umknęło to mojej uwadze wtedy i no były niejasności przez to, więc teraz poprawiam się. Otóż muszę wspomnieć, że w tej tier liście nie znalazły się wszystkie postacie spełniające kryteria. Część postaci spełniających kryteria nie umieściłem, gdyż moim zdaniem były one relatywnie gorsze od tych, które umieściłem z jakichś innych przyczyn. Nie chciałem, by postaci było zbyt dużo i wybierałem te, które wydawały się najlepsze. W niektórych przypadkach, w niższych dywizjach głównie, to nawet i 30-40 postaci by się dało na niższym poziomie jakby wstawić, jeżeli by patrzeć tylko na podstawie kryteriów, więc jakby pierwsze patrzyłem po kryteriach i obcinałem te postacie, które ich nie spełniają, natomiast jak zostawało ich zbyt dużo, to jeszcze to ciąłem i jeszcze to ciąłem na podstawie z jakichś innych przyczyn, odrzucając pewne postacie i Tutaj zostały tylko te, które są moim zdaniem najlepsze, które najbardziej polecam, więc jakby jeżeli widzicie jakąś postać, która spełnia kryteria, a mimo to jej tutaj nie ma, to tak, jest trochę takich postaci, w niektórych rubrykach mogłyby się znaleźć jeszcze, ale chciałem wybrać te najlepsze. I kolejna rzecz, po drugie, granice między tymi dywizjami, które tutaj widzicie zaznaczone, one nie są granicami sztywnymi. One absolutnie nie są sztywne, są bardziej prowizoryczne i umowne, są wskazówką i nakreśleniem i nie traktowałbym tego jakoś niesamowicie poważnie. I też jakby o ile jest to tier lista pod naukę gry i power level postaci nie jest tutaj super znaczący, tak wiele, wiele postaci z czasem odchodzi na wyższych dywizjach, bo są po prostu zbyt słabe i chciałem to podkreślić i mogłyby po prostu przeszkadzać w tym sensie, że mogłyby powodować, że gra jest mniej przyjemna. Oczywiście jeśli ktoś zna podstawę gry, no to wszystkim totalnie wbije na wysokim win ratio tam topkę, więc to nie jest problem, ale jednak ucząc się gry nie mamy po co chyba sobie tam się katować jakimiś bezużytecznymi postaciami, skoro są inne, więc jakby później trochę postaci rzeczywiście później wypada ze względu na ich power level, ale nie jest to główne kryterium, bo jest to tier lista do nauki gry i tutaj siła tych czempionów nie ma dużego znaczenia. I ostatnia sprawa, którą czuję się zobowiązany zaznaczyć, to to, że to są oczywiście tylko moje sugestie i każdą postacią da się uczyć grać, ale te postacie nadają się do tego lepiej niż inne i lepiej wspomagają ten proces nauki gry, a inne nie, lub nawet utrudniają. Ale wszystkim się da i, co ważne jeszcze, może warto znaleźć sobie postać, którą się po prostu lubi. Jeśli nie pasują Wam te propozycje, które ja tutaj dałem, to czemu się zmuszać? Bo jakiś gość w internecie sobie jakąś tier listę zrobił? Naprawdę, nie warto. Podejmijcie decyzję sami zgodnie ze sobą. Ja uważam, że jeżeli też znajdziecie postać, którą po prostu Wam się bardzo przyjemnie gra, to też macie większą motywację, czerpiąc radość z gry, też prościej się uczycie, mniej tiltujecie, bardziej się możecie skupić i tak dalej, i tak dalej, więc jakby myślę, że też rozwiązaniem alternatywnym, zamiast patrzeć na tier listy ludzi w internecie, jest to, żeby po prostu znaleźć postać, którą się zwyczajnie bardzo lubi. I jeśli ona będzie spełniać choć trochę te kryteria, które wymieniłem, to jest super. Zdecydowałem się nie mówić w tym filmie o każdej roli po kolei, tak jak to było w poprzednich filmach z tier listą. Z racji tego, że jest to któreś z kolei omówienie, to już jakby myślę, że oszczędzę sobie tego. Chciałem tą tier listę odnowić, dużo osób o to prosiło. Jeśli interesuje Was dokładniejszy opis po kolei każdej z roli, z pozycji, to zapraszam do poprzednich filmów z tier listą. Tam znajdują się omówienia dokładniejsze i odpowiedzi na takie pytania jak: co ze split pushem na topie, czemu nie ma asasynów na midzie, czemu warto grać AD carry bez dasha, czy też jakiegokolwiek innego escape mechanizmu, jak AD carry różnią się od innych pozycji w kontekście nauki gry, no bo AD carry nie do końca samo w sobie jako rola, te postacie typu AD carry nie spełniają do końca kryterium tego, że AD carry jest proste mechanicznie i z dużą granicą błędu, raczej AD carry samo w sobie zaprzecza temu, więc tam się do tego odnosiłem. Pozwolę sobie nie rozwodzić się teraz 30 minut na temat tych wszystkich pytań, bo to już było w zasadzie prawie wszystko w poprzednich tier listach, więc jeżeli szukacie odpowiedzi dodatkowych, to możecie zerknąć tam. Ja tymczasem się żegnam, to by była odnowiona tierlista. Pod tier listą zawsze jest najwięcej pytań, więc tutaj jest naprawdę trudno na to odpowiadać. Nie sądzę, że... Znaczy ja zawsze wszystko czytam, czy to na Facebooku, czy to na mailu, czy to w komentarzach. Natomiast czasami z racji tego, że teraz mam więcej do roboty już niż miałem wcześniej i też kanał się mocno rozwinął i jest więcej tego, to nie na wszystko da się odpisywać, a no prawda jest taka, że pod tier listą to ludzie wchodzą i mam czasami wrażenie nawet, że ludzie nie słuchają tego filmu, tylko pauzują na pierwszej sekundzie i piszą, patrzą, jest mój ulubiony czempion, jest mój ulubiony czempion tutaj, nie ma, a czemu, a co z, i tu wpisują swojego ulubionego czempiona w komentarzu, i który nie spełnia żadnego z kryteriów, nie? Jakby to są... I mi się czasami wydaje, że to jest albo właśnie troll, albo jakaś osoba, która nie przesłuchała filmu, zapauzowała i gdzie mój ulubiony czempion, a co z nim? Pisze. I no jakby nie da się na to odpowiadać, bo prawda jest taka, że jest pod tier lista, jest już na tyle dużo zainteresowania kanałem, jak i komentarzy, a pod tier listami jest ich jeszcze więcej, że spodziewam się, że nawet może się pojawić pytanie o dosłownie każdego czempiona, więc musiałbym lecieć każdym czempion po kolei i powiedzieć ten nie to, ten nie, bo to, ten w sumie to, ale jednak nie to i tak dalej, nie? Więc jakby musiałbym omówić wszystkich, żeby każdego zadowolić, no i nie jestem w stanie obecnie tego zrobić, po prostu jestem zbyt zajęty rzeczami związanymi z trenowaniem drużyny i jeszcze kilkoma innymi sprawami. O ile absolutnie przysięgam, że wszystko czytam na Facebooku i na YouTubie w komentarzach i na mailu, tak nie jestem w stanie odpisywać na wszystko, zwłaszcza że większość pytań dotyczących gameplayu LoLa jest tak złożona przez to, że gra jest tak sytuacyjna i ja po prostu nie chcę odpowiadać na odpierdol, nie chcę odpowiadać na odjeb i żeby odpowiadać na dużą część pytań, to trzeba było rozprawkę walnąć na kilkanaście stron. Przecież ja robię godzinne filmy i tam nawet nie poruszam, jakoś nie omawiam aż tak dogłębnie tych niektórych tematów, jakby się dało, jednak jakoś tam upraszczam, nie? Więc to jest naprawdę trudne, żeby odpowiadać na pytania związane z LoLem, żeby robić to w sposób kompetentny raczej. Taki sposób nie na odjeb, nie żeby dać odpowiedź, a rób to, to i to i odwal się, tylko żeby naprawdę komuś coś wyjaśnić, to potrzeba naprawdę dużo czasu. Więc na pewno wszystko przeczytam, natomiast spodziewam się, że pod tier listą, tak jak pod poprzednimi, będzie naprawdę dużo zamieszania i naprawdę będzie wymieniane masa czempionów i nie da się do wszystkich odnieść, bo musiałbym lecieć po liście czempionów i mówić to, to i to. Obecnie nie mogę. Tak czy inaczej zachęcam do rozmowy między sobą, ja też będę to czytał, na część rzeczy też pewnie odpowiem, no bo jakoś mi nie da, jak nie odpowiem, ja po prostu lubię to robić, lubię mieć tam kontakt z community kanału. Dobra, tyle. Na razie żegnam się. Jeżeli się podobało, zostaw po sobie jakiś ślad. Cześć!